Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się dzisiaj, drodzy Państwo, będzie działo na kanale Króla Pustkowia? Cóż za przypadek, słuchajcie, że teraz władze Danii ujawniły oficjalnie ten komunikat, wychodzi bezpośrednio, jest skierowany w stronę świata, aby wszyscy usłyszeli, jaki to rząd duński jest teraz poprawny, ale to jest na rękę, drodzy Państwo, to co Państwu zaraz powiem, to jest na rękę Stanom Zjednoczonym. To jest niezwykły przypadek, naprawdę, że wielce zasłużone dla świata Stany Zjednoczone mogą się cieszyć bezpośrednio z komunikatu władz duńskich. Władze Danii ujawniły bowiem, że w latach 60. i 70. XX wieku około 4500 grenlandzkich kobiet i dziewcząt, stanowiących wówczas mniej więcej połowę populacji kobiet w wieku rozrodczym na wyspie, poddano przymusowo zakładaniu wkładek domacicznych lub podawano im hormonalne środki antykoncepcyjne. Procedury te przeprowadzano często bez poinformowania pacjentek o szczegółach zabiegu i ich świadomej zgody. Wyobraźcie sobie coś takiego. I teraz mamy taką sytuację tam, że Trump już liczy na to, że on sobie jednak Grenlandię przywłaszczy, że sobie położy swoje łapki amerykańskie, satanistyczne na terenie Grenlandii, ażeby te surowce zabrać. I wychodzi taki komunikat teraz do świata, taki jest przekaz, bo oto złe władze Danii w ogóle się nie opiekowały Grenlandią, zdajmy sobie z tego sprawę, taki jest komunikat, a dobre Stany Zjednoczone to się wszystkimi ludźmi na świecie opiekują, no i opiekowały się Stany Zjednoczone także Indianami, to my wiemy, Stany Zjednoczone to nawet kocyki dały Indianom. I tutaj mamy informację, że Dania celowo działała na zgubę Grenlandii. No to są działania mające na celu wynarodowienie po prostu tych mieszkańców rdzennych, prawda, Grenlandii. Zaraz będziemy jeszcze o tym mówić. Celem kampanii było ograniczenie wzrostu populacji Grenlandii, czyli nie chcieli po prostu, nie chcieli, żeby tam ta populacja Grenlandczyków się rozrastała, żeby tam cały czas panował, prawda, systematyczny niż demograficzny. Rządy Danii i także obecne rządy Grenlandii oficjalnie przeprosiły za te praktyki w sierpniu 2025 roku, a we wrześniu tego samego roku premier Danii Mette Frederiksen osobiście powtórzyła przeprosiny podczas ceremonii w Nuuk. Działania te poprzedziły publikację niezależnego raportu z 9 września 2025 roku, który dokumentował 488 przypadków przymusowej antykoncepcji w latach 1960-1991. Według ustaleń śledztwa, wyobraźcie sobie, ponad 350 kobiet i dziewcząt, w tym niektóre w wieku 12 lat i młodsze, zgłosiło, że duńskie służby medyczne stosowały wobec nich środki antykoncepcyjne bez zgody. Przymusowa antykoncepcja wobec rdzennych Inuitek była elementem szerszej duńskiej polityki kolonialnej, to jest ten moralny zachód, tak byśmy powiedzieli, która dehumanizowała Grenlandczyków i ich rodziny. Obejmowała ona m.in. odbieranie dzieci Inuitów rodzinom i umieszczanie ich, drodzy Państwo, w rodzinach zastępczych duńskich w celu asymilacji kulturowej oraz kontrowersyjne programy testowania kompetencji rodzicielskich prowadzące do przymusowego rozdzielania rodzin. W grudniu 2025 roku Dania ogłosiła program rekompensat dla poszkodowanych kobiet, umożliwiający ubieganie się o odszkodowanie w wysokości około 300 tysięcy koron duńskich, około 46 tysięcy dolarów to jest za przypadki przymusowej antykoncepcji w latach 1960-1991. Choć żadne przeprosiny ani rekompensata nie cofną wyrządzonej krzywdy fizycznej i psychicznej, te kroki stanowią ważny akt uznania historycznej niesprawiedliwości otwierającej drogę do dialogu o autonomii i szacunku dla rdzennej społeczności Grenlandii. A więc teraz mówimy, drodzy Państwo, o dialogu i o szacunku wobec Inuitów, rdzennych mieszkańców Grenlandii. No, Grenlandia została zasiedlona jeszcze w czasach Wikingów, bo to pierwsi Wikingowie, generalnie rzecz biorąc, jak się to mówi, dotarli na Grenlandię, no i dotarli także do Ameryki. To, co się stało z rdzennymi mieszkańcami Ameryki, czy także innych krajów, także Indian, którzy zamieszkiwali w różnych rejonach Ameryki, to wszyscy wiemy, jak polityka kolonialna, imperialna decydowała o życiu, o istnieniu całych narodów, całych setek tysięcy ludzi, jeśli nie milionów, bo, drodzy Państwo, my musimy zdać sobie sprawę z tego, że teraz nie da się ostatecznie zliczyć, jeśli chodzi o ilość, prawda, tych jednostek, które zostały w duchu tej polityki imperialnej, kolonialnej unicestwione ze świata. Bardzo często, drodzy Państwo, to były wyprawy, którym towarzyszył krzyż, prawda? Czyli tam była delegacja, prawda, się pojawiała, Hiszpanów, Portugalczyków. Na początku szedł ksiądz z krzyżem, detrás de la cruz está el diablo. Wraz z krzyżem albo wraz za krzyżem, prawda, idzie szatan. Mamy taką sytuację, drodzy Państwo, że ten teren Grenlandii, tam gdzie jest tak dużo surowców, oczywiście, i to jest teren także strategiczny, jeśli chodzi o geopolitykę, bo tam dużo wpływów także w tym rejonie mają zarówno Rosjanie, jak i Chińczycy. Trump chce to zrobić, chce położyć swoje łapy na tych surowcach, więc on będzie się decydował jednak na to, żeby wykupić Grenlandię, bo go stać na to po prostu. To znaczy się nie on to kupi, to wiadomo, że to są elity stojące jeszcze wyżej nad Trumpem, ale on chce rzeczywiście przywłaszczyć Grenlandię. Teraz wychodzi ten dokument, jacy to źli Duńczycy tyle krzywdy zrobili. Duńczycy się usprawiedliwiają oczywiście, już przeprosili, teraz znowu przepraszają, teraz są wypłaty odszkodowań i tak dalej, i tak dalej. Ale gdyby się tak okazało, drodzy Państwo, że Stany Zjednoczone napadną na Grenlandię, czyli w gruncie rzeczy napadną na Danię, to się okaże, drodzy Państwo, że kraj NATO napadnie na kraj NATO. Zdajmy sobie z tego sprawę, a jeśli kraj NATO napadnie na kraj NATO, to artykuł 5 NATO jak miałby zostać zastosowany? No, zdajemy sobie sprawę, że raczej byłoby to niemożliwe, po prostu NATO przestanie istnieć, więc sytuacja jest rzeczywiście wyjątkowo newralgiczna. Oprócz tego, że Stany Zjednoczone będą mogły wymusić takie decyzje oddania Grenlandii pod pretekstem tego, że wystąpią po prostu z NATO. I w gruncie rzeczy wszystkie kraje europejskie pozostaną bez tego największego, tak to nazwijmy, sojusznika, a nie są w ogóle przygotowane do jakiejkolwiek obrony. Więc ta sytuacja, jeśli chodzi o kwestię przywłaszczenia tych surowców leżących na Grenlandii przez Stany Zjednoczone, jest na rękę Chińczykom i Rosjanom. No, liczą po prostu na to, że cały układ Unii Europejskiej, cała struktura NATO się rozleci. Będziemy się temu przyglądać. Ale teraz, drodzy Państwo, bo w Danii jest kalifat, zdajmy sobie sprawę. Dania za chwilę przestanie istnieć formalnie, zresztą podobnie jak kraje skandynawskie, które pozwoliły się zakazić tą ideologią neomarksistowską. To, co się działo na terenie tutaj Grenlandii, prawda, widzieliśmy, jak ten kraj, jak Inuici mieli zostać wynarodowieni. O tym Państwu opowiadałem. To się działo także w Kanadzie, tam też dochodziło do podobnych zbrodni w Stanach Zjednoczonych. Generalnie rzecz biorąc, na terenach okupowanych przez kraje imperialne Europy Zachodniej. To jest wysoka cywilizacja, bardzo moralna. Do takich czynów dochodziło, powiedziałbym, jeśli nie takich samych, to bardzo podobnych albo jeszcze gorszych. Natomiast tutaj, drodzy Państwo, bo to oczywiście wiemy, że Grenlandia zamieszkiwana jest przez autochtonów. Inuici tam mieszkają, mają swój język, posługują się w ogóle własnym językiem. Ale prawa do Grenlandii zostały przyznane Duńczykom dopiero w 1933 roku, a zrobił to Trybunał w Hadze. Więc zobaczcie, jak ta sytuacja wygląda. Dania z całą pewnością nie jest lepsza od Kanady i od Ameryki. No ale teraz powolutku, powolutku wychodzą na powierzchnię kolejne jakby sprawy, które mają decydować o tym, jakie będą losy świata, a te losy świata będą oczywiście tragiczne, bo ten układ geopolityczny, jeśli chodzi o Danię i Grenlandię, a także zakusy Stanów Zjednoczonych, żeby sobie te surowce przywłaszczyć, no to jednoznacznie, słuchajcie, decydują jednak o tym, że aby NATO w ogóle mogło istnieć, to trzeba Stanom Zjednoczonym oddać Grenlandię, bo inaczej to NATO istnieć przestanie. Europa padłaby wówczas ofiarą już bezwzględnej walki i rywalizacji mocarstw, a tutaj wielkie Stany Zjednoczone się przecież tak nami opiekują wspaniale, fantastycznie, prawda, dają nam wszystko, dają nam opiekę, dadzą nam żywność, dadzą nam surowce ukradzione z całego świata, więc będzie miło i sympatycznie, ale do takiej sytuacji, słuchajcie, właśnie doszło. I teraz wyobraźmy sobie, drodzy Państwo, że nagle oto my, Możemy być, czy możemy podlegać takim działaniom, jakie są, czy były realizowane przez rząd duński wobec Grenlandii. Podaje nam się przeróżne środki, podaje nam się przeróżne, prawda, toksyny, trucizny wszelkiej maści znane pod postacią witaminek promowanych przez celebrytów. To także wpływa ostatecznie na to, że tutaj mamy duże problemy, jeśli chodzi o kwestię tak zwanego wyżu demograficznego, ale jak widać komuś także jest to na rękę. Więc jeśli mamy problem, to rozwiązujemy go po prostu w zarodku, niszczymy coś, zwalczamy coś, potem się będziemy martwić, nie będziemy się w ogóle, drodzy Państwo, nad tym zastanawiać. Taka jest historia dotycząca teraz tej sytuacji geopolitycznej na Grenlandii. Nie wygląda to, drodzy Państwo, dobrze i ja zakładam, że nawet jeśli Grenlandia nie chciałaby być częścią Stanów Zjednoczonych, to ostatecznie może się jednak stać tak, że prędzej czy później, zakładam, że to jest kwestia paru miesięcy, Grenlandia zostanie wchłonięta przez Stany Zjednoczone. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.